Motorola Moto G30. 30 też wpadła w moje ręce. Konrad Błaszak oczywiście z tej strony, jakby ktoś nie wiedział. Mnie poznał jeszcze po tej niezwykłej urodzie. G30 wpadła w moje ręce. To smartfon jest za 9 stówek, więc tak musimy go oceniać. I to są pierwsze wrażenia oczywiście, więc nie opowiem Wam wszystkiego. Aparaty też sobie odpuszczę, bo jeszcze nie zrobiłem tylu zdjęć. To będzie w recenzji. Zacznijmy oczywiście od wykonania. Jest spoko. Jest bardzo ładne. Nie mogę się przyczepić. Wygląda super. Fajne jest to, że ten smartfon wygląda tak trochę nudno, jakby jak tak na niego spojrzeć, ale tutaj kolorki się mienią. Nie wiem, jakby ten kolor mnie nie do końca przekonuje, bo to jest jakaś, nie wiem, zgniła zieleń. Cholera wie, jak to nazywa Motorola. Ale te przebłyski, te inne kolorki już wyglądają lepiej, więc może się spodobać. Ale pod tym względem wolę swoją białą G10, którą testuję również. Ona mi się wydaje taka atrakcyjniejsza wizualnie. Ale ten też może się podobać nawet w tym szalonym, dziwnym jakimś tam kolorze. Trochę różu, trochę zielonego. Cholera wie, co to jest. Co jeszcze ma ten smartfon? Ten smartfon ma Snapdragona 662, szóstkę RAMu i ma ekran HD. Więc wiele osób powie, aha, ekran HD, super. Ale to jest bardzo fajny ekran HD, jak moim zdaniem. Jasność, kolory, spoko. A <laughs> akurat się wygasił. Podjaśnię Wam jeszcze. Jasność, kolory, spoko. Ale on ma jedną dużą zaletę, którego nie mają inne motki. 90 Hz odświeżania. Jezus Maria. Oczywiście jest tryb 60, jest tryb 90. Można sobie to ustawić, można sobie zrobić inteligentne przełączanie, żeby się samo przełączało. To jest pewnie najrozsądniejsze, bo w większości, nie oszukujmy się, przy menu nie potrzebujemy 90 Hz. Za cholerę, nie potrzebujemy. Ale kuźwa, jaką to zabawę sprawia. Sam nie mam telefonu z 90 albo 120 Hz, ale gdybym miał wybór, to bym sobie sprawił. Ja wiem, że to jest głupota przy przewijaniu menu i przeglądaniu Instagrama. Ja wiem, że to zabiera więcej zabawy, więcej baterii. Ja wiem, że to po prostu ładnie wygląda i nic nie wnosi normalnie. Przy grach wnosi na przykład, czy szybkich jakichś tam innych rzeczach. Ale kuźwa, jaką to sprawia radość, nie?
To tego aż nie widać będzie, ale jakby jak się patrzy na to, jak to się przewija pięknie, to po prostu cud, miód, orzeszki na moje oczy. Więc bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że jest ten 90 Hz ekran, to jest dodatek, który może przekonać wiele osób względem właśnie motki G10, bo jest więcej mocy, mocniejszy procesor, więcej RAMu i to jest spoko, ale nie oszukujmy się, wielu osobom to się po prostu nie przyda, bo jak to ma być podstawowy telefon, to czwórka RAMu w zupełności wystarcza. Tutaj mamy 6, tutaj mamy 90 Hz, to są dobre bajery, to są fajne rzeczy. Mamy ekran HD i to nad tym się zastanawiałem, czy 90 Hz dajemy taką technologię, no nie powiem, że futurystyczną, ale już taką nowszą technologię, bo to nie jest jeszcze standard na rynku, ale powoli się nim staje, więc dajemy coś nowszego, a dostawiamy jednak HD, więc jednak rozwiązanie zauważalnie starsze. I tak się nad tym zastanawiałem i zastanawiałem i zastanowiłem się, że to może ma sens. Tak trochę. Już tłumaczę dlaczego. Ekran HD 5000 mAh, super. Jeśli będzie odświeżanie 60 Hz. Jeżeli chcemy się pobawić, możemy włączyć 90. Wtedy bateria oczywiście już nie będzie tak śmigać, no nie oszukujmy się, że ona już nie będzie tak długo działać, jak będzie 90 Hz odświeżania, no bo to jednak też, dzień dobry, jednak też trochę bierze tej energii. Ale to jest taki bajer chyba, który nie każdemu się przyda, który będzie przy grach, jak ktoś będzie chciał sobie pograć, wtedy będzie miał sens. Kurczę, i teraz jeszcze muszę, wiem, że już trochę to trwa, ale dodam, ten HD wydaje mi się całkiem sensowny, bo nadal możemy sobie zrobić z tego telefonu bardzo długo działające urządzenie, czyli zrobić sobie 60 Hz, mamy HD, ściemnić sobie ekran trochę i mamy 5000 mAh i wow, po prostu to trzyma w cholerę długo. A możemy sobie zrobić te 90 i mamy trochę fajniejszą zabawkę, która mniej trzyma na baterii, ale jest fajniejszą zabawką. I to jest całkiem fajny kompromis. Oczywiście w tej cenie dostaniemy dużo sprzętów Full HD, tylko warto się zastanowić, czy potrzeba, bo mieliśmy już pogoń za rozdzielczością ekranu, że tam 2K, 4K, wow, po prostu Xperia. I tak naprawdę to się zatrzymało w pewnym momencie i tak smartfony, które mają 2K, nominalnie mają Full HD, bo po prostu to bierze mniej energii. Przy smartfonie za kilka stówek HD wydaje mi się wystarczające, no bo tak naprawdę ja nie widzę różnicy i dużo osób może powiedzieć, jak nie widzisz różnicy? No przy menu nie widzę. Czy bym miał ładniejsze zdjęcia na przykład na Instagramie, czy ładniejsze filmy? Tak, miałbym, ale to jest mi potrzebne aż tak na co dzień? Nie, nie jest mi aż tak potrzebne, więc ekran jest spoko i to mi wystarcza, mimo że jest rozdzielczość HD plus, HD plus tak naprawdę. To chyba tyle tych pierwszych wrażeń. Obudowa ciekawa, chociaż ten kolor taki mocno dyskusyjny, może się podobać, może nie.
Mnie chyba biały przekonuje bardziej. Ekran spoko, 90 Hz, ale HD. Bateria duża, mocy jak na razie nie zabrakło mi. Korzystam i działa wszystko. No i tyle. Aparaty omówimy w recenzji oczywiście. Pozdro!